Ten film powstał dzięki ludziom, którzy wspierają MiniEmporium na Patronite. Każdy z tych patronów dokłada od siebie mniejszą bądź większą cegiełkę do tego, bym mógł dalej tworzyć dla was content. Dziękuję wam za to. Z mojego doświadczenia wynika, że są takie kwestie, słuchajcie, które trzeba powtórzyć parę razy. Trzeba powtórzyć parę razy, trzeba do nich wrócić, ponieważ wasze pytania i kwestie, które was nurtują, często się pokrywają w różnych miejscach, w których do mnie piszecie. Więc pomyślałem, że zbiorę to wszystko do kupy i nagram wam ten film o błędach i o różnych takich problemach, które mogą wynikać i pojawiać się na początku. Cześć, ja się nazywam Samuel i żyję z malowania figurek. I tak jak mówiłem w dzisiejszym odcinku, przedstawię wam 20 wskazówek, które powinny oszczędzić wam frustracji podczas malowania, zwłaszcza że czerpiecie wiedzę z różnych źródeł, nie tylko z tego kanału, ale i z innych, często anglojęzycznych i tak dalej. Natomiast na samym początku chciałbym was serdecznie zaprosić na naszego Discorda, ponieważ jakiś czas temu został otwarty na szerszą publikę. Teraz każdy tak naprawdę, kto dołączy, ma dostęp do takich dwóch kanałów, które są publiczne. Trzeba tylko zaakceptować regulamin i wtedy one się odblokowują. Natomiast cała reszta Discorda oczywiście dalej jest dla patronów. To wszystko było skonsultowane z patronami, czy oni są z tym ok. Niemniej ja coraz mniej korzystam z Facebooka. Staram się jakby uprościć kwestię social mediów. I tak mamy w tym momencie tak naprawdę trzy takie platformy komunikacyjne. Pierwsza to jest YouTube, no, gdzie macie całą merytorykę, filmy i wszystko i tak dalej. Druga to jest Instagram, gdzie wrzucam właśnie jakieś newsy, informacje, storki, posty. Część z tego automatycznie leci na Facebooka, ale no właśnie, jednak jestem na tym Instagramie zdecydowanie częściej. No i na sam koniec taka platforma główna do komunikacji ze mną na bieżąco i tak dalej, z resztą społeczności to jest Discord. Tym bardziej, że nie każdy ma Facebooka, nie każdy chce mieć konto na Facebooku, a jednak Discord to jest zupełnie coś innego tutaj. Oczywiście też wpadnijcie na mojego Instagrama, zaobserwujcie sobie, no bo jak coś się będzie działo, to tam was będę o tym informować. Prawie zapomniałem wam o czymś powiedzieć. Jest akcja, o której powiedział mi Bartek z Vanaheimu. Mianowicie grupa zaprzyjaźnionych malarzy z Vanaheimem zorganizowała projekt charytatywny i postanowili pomalować armię do Warhammera 40 000. Ten projekt nazywa się Astra Ukraina i wy możecie wziąć udział w tym w taki sposób, że poniżej macie linki, tam sobie klikniecie i trzeba kupić tikety, macie wtedy szansę na wygranie tej armii. Całość z zgromadzonych funduszy idzie na wsparcie. Także jeżeli chcecie zrobić coś dobrego i przyczynić się w jakiś sposób do rozwoju tego projektu, no to was serdecznie zapraszam. Dobrze, słuchajcie. Pierwszą kwestią tak naprawdę, która pojawia się bardzo często i dla osób, myślę, początkujących jest trochę niezrozumiała, to jest płukanie aerografu po farbach albo podkładach celulozowych. Chodzi mi o te Mr. Hobby, nie? I odwrotnie, nie? Czyli czyszczenie aerografu przy pomocy mocnej chemii. Ludzie często wpadają na pomysł taki.
Aha, mam farby, to wypsikałem farbę z aerografu, to teraz, żeby szybko go przeczyścić, użyję acetonu. To jest błąd, nie należy tego robić, ponieważ aceton ma tą tendencję, że on ścina farbę akrylową i robi się taki glut. No i później życzę wam powodzenia z czyszczeniem tego aero, w sensie to długo zajmie, nie? I w drugą stronę działa to dokładnie tak samo. Czyli w momencie, w którym spróbujecie rozcieńczyć farbę czy podkład celulozowy wodą, mówię tutaj właśnie znowu Mr. Hobby, tak? Słowo klucz. No to znowu to nie zadziała. Tutaj potrzebny jest dedykowany, konkretny thinner, tylko on ma tylko jedno zadanie, rozcieńczyć te farby i podkłady. Znajdziecie go pewnie w filmach właśnie o podkładowaniu, czy o rzeczach, które potrzebujecie na start. Tutaj się to nie miesza, tak jak olej nie miesza się z wodą. Kolejna kwestia, która wielu osobom sprawia problem i niestety wynika to z tego, że z tego co widziałem, mnie też to dotknęło, nie? Dużo osób, dużo malarzy, którzy są zaawansowani i ogarniają aero, używają airbrush thinnera na potęgę. I spoko, bo po to ten produkt powstał. Sęk w tym, że osoba, która jest początkującym aerografiarzem bądź aerografiarką, może mieć problem z ogarnięciem takiej mikstury. Powód jest taki, że Airbrush Thinner, bez znaczenia jakiej firmy, jest bardzo, ale to bardzo mocnym produktem. Naprawdę bardzo mocnym produktem. Ja jak chcę sobie popsikać i mieć tak troszeczkę transparentną tą farbę na modelu, to często dodaję jedną kroplę tego Airbrush Thinnera na całą miksturę, nie? Gdzie jest flow improver, woda, farba i tak dalej. Jedną kroplę. To jakby oczywiście działa. Natomiast co może nie działać w przypadku osób, które mają mniejszego skilla? Ano to, że dodadzą za dużo Airbrush Thinnera i farba będzie im się rozlewać po modelu, będzie za bardzo właśnie lejąca, będzie się pajączkowała. Ciężko będzie po prostu to opanować i możecie nie połączyć faktów, że to właśnie o to chodzi. Dlatego na początek nauki z aero, jak ogarniacie, jak działa spust, jak działa, wiecie, ciśnienie odpowiednie, czyszczenie tego aerografu między kolorami i tak dalej, odpuśćcie sobie ten airbrush thinner. Jak już zaczniecie łapać, zaczniecie robić coś więcej niż tylko nakładanie podkładu, możecie zacząć znowu go włączać, ale już świadomie i na zasadzie takiej, że jeżeli chcecie bardziej farbę transparentną, to wtedy go bierzecie. Numer 3 to jest niby taka podstawa, niby ja już o tym mówiłem, ale i tak na warsztatach bardzo często to widziałem u ludzi, czyli zbyt mały pojemnik na wodę. Chodzi tutaj o to, że jeżeli weźmiecie sobie taki, nie wiem, mały plastikowy kubeczek, taki jednorazowy, to po pierwsze, po 3-4 płukaniach pędzla z jakiegoś koloru, tam już zacznie się robić breja. I wy tą breję na tym pędzlu będziecie sobie przenosić do farby. To jest raz. Dwa. Płukanie porządne pędzla w brei myślę, że <clears throat> może przynieść średnie skutki. To kolejna sprawa. Ale przede wszystkim, jak to jest taki mały kubeczek, to zauważyłem, że ludzie bardzo tak delikatnie płuczą ten pędzel. Właśnie, no bo ci <laughs> łatwo go wywrócić, nie? On się może wtedy rozlać po całym biurku i tak dalej. A jak bierzecie porządny słoik, Taki, w którym zmieści się, nie wiem, 400 ml, 500 ml wody i wymieniacie sobie tą wodę z sesji na sesję, to możecie porządniej wypłukać ten pędzel, to jest raz. Dwa, zanim z tej wody zrobi się breja, to trochę potrwa. Prosta sprawa. Weźcie sobie większy pojemnik na wodę. No i teraz coś, co jest znowu bardzo takie częste, bym powiedział, to jest wylewanie zbyt małej ilości farby na paletę. I ja wiem, malujemy małe figurki, więc może się wydawać, że trzeba mało farby. Jako naród jesteśmy raczej, staramy się być bardziej oszczędni niż rozrzutni, jeśli idzie o używanie różnych takich rzeczy. Ale w tym przypadku to działa na waszą niekorzyść. Bo ja czasami widzę, że ktoś wylewa taką ilość farby na paletę jak, no nie wiem, ziarenko soczewicy, nie? Czyli maleńkie po prostu. A tutaj chodzi o to, żebyście mniej więcej wylali tej farby tyle, żeby tak jak ona się tak rozleje, nie? Taka kropelka, to żeby to mniej więcej było wielkości jednego grosza, nie? Jednego grosza, 10 groszy. Taka ilość farby będzie ok. Uwierzcie mi, to i tak sprawia, że te buteleczki od Vallejo na przykład wystarczą wam na lata. To wcale nie oznacza, że wam się skończą dużo, dużo szybciej. Ułatwicie sobie życie? Serio? A przy okazji nie musicie się martwić tym, że zbyt szybko zużyjecie i zmarnujecie po prostu ten materiał. No i jak już jesteśmy w kwestii wylewania farb, no to od razu wam powiem, że wylewanie speedpaintów na mokrą paletę, nie? Dlaczego to jest błąd? Przede wszystkim dlatego, że speedpainty mają tendencję do przebijania po prostu przez papier. To może być problem. Inaczej trochę wygląda sytuacja, jeśli chcecie sobie te speedpainty przerobić na glazy. Ja osobiście nie korzystam z tego, wolę zupełnie z czego innego robić glazy, ale wiem, że niektórzy tak lubią. W porządku. To jest trochę inaczej, nie? Bo jakby z waszym zamiarem jest już dodanie do tego większej ilości wody, rozrzedzenie, rozcieńczenie tego i tak dalej. Natomiast jeżeli malujecie po prostu od początku do końca speedpaintami, weźcie sobie suchą paletę. Ona może być dowolna, to może być taka, wiecie, z wgłębieniami, to może być, nie wiem, właśnie kawałek plastiku, to może być jakaś, nie wiem, stara płyta CD, tak jak kiedyś się malowało. Natomiast nie wylewajcie ich na mokrą paletę po prostu, bo to tak średnio działa, jeśli mam być szczery. No i sobie pobrudzicie momentalnie gąbkę. No, słuchajcie, to jest rzecz, która <clears throat> czasami jak czytam w internecie, to mi się włosy jeżą. Czyli czyszczenie pędzli naturalnych mocnymi rozpuszczalnikami. Nie róbcie tego. Po prostu tego nie róbcie. Serio. W sensie, ja wiem, że może chcecie lepiej wyczyścić ten pędzel, ale wtedy kupcie sobie czy to mydełko Mastersa, czy jakieś inne i tym czyśćcie te pędzle naturalne, bo one nie bez powodu są naturalne. Myślcie o tym w ten sposób, że pędzle naturalne to są włosy. Takie też, nie? Tylko ze zwierzątka, a nie z człowieka. I teraz tak, czy żeby lepiej domyć włosy, użylibyście acetonu, alkoholu izopropylowego, tak? Mocnych rozpuszczalników?
Czy może raczej szamponu, nie? Jakby, który jest do tego, żeby myć włosy. To jest wasza kwestia, czym myjecie głowę, natomiast myślcie o tym w ten sposób i naprawdę w ten sposób nie zmarnujecie pieniędzy, bo czyszczenie pędzli ciężkimi rozpuszczalnikami, tych naturalnych, skutecznie skraca ich życie. A to oznacza, że znowu będziecie musieli za jakiś czas wydać pieniądze, albo stwierdzicie, że w ogóle hobby jest do bani, bo się zużywają rzeczy. No nie, no. Chodzi o odpowiednią konserwację. Oj, to jest teraz, słuchajcie, temat taki, który notorycznie się przewija. Notorycznie się po prostu przewija. Zabieranie się za zbyt duże projekty, które mają fatalnej jakości figurki. Ja wiem, że to jest czasami punkt startowy dla wielu z was, że macie figurki do planszówki i myślicie, no to ja chcę sobie pomalować swoje figurki do talizmana. Potem zaczynacie malować te figurki do talizmana, mija wczesny hype i nagle się okazuje, że o Jezu, jest to jakieś takie męczące, w ogóle te figurki nie wyglądają fajnie, to chyba nie jest dla mnie, chyba nie umiem malować. Gwarantuję wam, i każda osoba, która przeszła przez ten etap bycia początkującym, wam to potwierdzi, że malowanie kiepskich figurek to jest katorga, to po prostu nie działa i robicie sobie niepotrzebnie wtedy pod górkę. Ja wam polecam takie podejście. Jak już przejdziecie ten pierwszy etap hype'u, to ja bym w ogóle odstawił malowanie figurek do planszówek. Zakładam oczywiście o tych, że to są figurki, które mają fatalną jakość. Albo robił sobie to w ramach takiego totalnego luzu, bez spięcia i malował to speedpaintami, albo w ogóle zlecił to komuś za, nie wiem, 2-3 stówki, żeby wam to zrobił. A wy jak chcecie malować dla przyjemności, to wtedy wybierzcie sobie figurki dobrej jakości. Czyli wiecie, odlewy żywiczne. Games Workshop ma bardzo dobrej jakości figurki, tak? Które są jakby stworzone pod to, żeby się je dobrze malowało. Czy nawet niektóre wydruki 3D, chociaż tutaj trzeba być ostrożnym, bo są wydruki, które wyglądają fantastycznie jako render, jako model 3D, ale do malowania to tak średnio się nadaje. Ale nie potrafię wam wytłumaczyć, jak poznać lepszy, gorszą figurkę po prostu pod tym względem do malowania na pierwszy rzut oka. Ja to widzę, ale no nie wiem, jak znajdę jakiś taki protokół, którym możecie się kierować, żeby rozpoznać, czy dany render jest ok, to wam powiem. Malowanie w powietrzu. Malowanie w powietrzu to jest problem, błąd wielu osób początkujących, ponieważ nie wiecie, jak ustawić te ręce, więc trzymacie jedną figurkę w jednej ręce, znaczy figurkę w jednej ręce, pędzel w drugiej ręce i wiecie, są dziwne, różne pozycje. Nie róbcie tego. Najważniejsze w odpowiedniej pozycji do malowania są punkty podparcia. Waszym pierwszym podstawowym punktem podparcia są łokcie. Możecie je oprzeć o biurko, możecie je oprzeć o uda, możecie je oprzeć o podłokietniki, o cokolwiek. Potem macie drugi punkt podparcia, czyli możecie złączyć ze sobą nadgarstki. Wtedy macie figurkę tutaj, pędzel tutaj. I już te ręce wam nie drżą, nie latają, macie większą kontrolę i to naprawdę zrobi dobrą, dobrą robotę. Nie potrzebujecie tutaj nie wiadomo jakich sposobów, wystarczy się trochę o coś oprzeć. To jest trochę jak z tym testem z butelką, nie? Bierzecie litrową butelkę wody, ustawiacie przed siebie i <clears throat> Staracie się ją trzymać w powietrzu, mimo że na początku nie jest to problem, to po chwili ta ręka zaczyna wam drżeć i leci na dół. To działa podobnie. Także punkty podparcia. Używanie zbyt małych pędzli. I to jest rzecz, która cały czas się pojawia notorycznie, bez znaczenia, czy to są pędzle syntetyczne, czy to są pędzle naturalne. Jeszcze raz to powtórzę. Nie używajcie małych pędzli, zwłaszcza na początku malowania. Jak będziecie już na poziomie średnio zaawansowanym bądź zaawansowanym i będziecie wiedzieć, jak używać różnego rodzaju pędzli z różnym kształtem włosia, to wtedy okej, bo będziecie robić to świadomie, ale na samym początku zrezygnujcie z tych małych pędzelków. Odsyłam was do filmu o pędzlach, o tym było dużo mówione, jak dobrać odpowiedni pędzel, dokładnie jaki kupić, jak on powinien wyglądać i dlaczego. Zaufajcie mi, zrezygnujcie z małych pędzli na początek. Malowanie farbami prosto z butelki ma jeden zasadniczy minus. Ano taki, że kładziecie zbyt gęstą i grubą warstwę farby na figurce. I o ile są takie techniki jak impasto w chociażby malarstwie olejnym, gdzie wręcz chce się zbudować taką strukturę na płótnie, to w przypadku figurek no nie do końca, ponieważ mamy bardzo małą skalę i jeżeli położycie zbyt grubą warstwę tej farby, to po prostu szczegóły, detale rzeźby zaczną zanikać, a nie o to nam chodzi. Dlatego jak wylewacie sobie farbę na paletę, to polecam ją zawsze rozcieńczyć. Bez znaczenia, czy stosujecie moją technikę, czyli dodanie już na dzień dobry do niej trochę wody po to, żeby ona wolniej zasychała, żeby dało się lepiej tym pracować i wygodniej, czy będziecie na bieżąco sobie brać gdzieś tam wodę z boku i dodawać w trakcie. Ja tego nie lubię, bo to jest bardziej problematyczne, ale tak czy siak, zawsze, zawsze coś musicie do tej farby dodać. Taka prosto z butli. No i teraz wychodzi znowu kwestia naszej mentalności polskiej, czyli szukanie domowych rozwiązań zamiast kupowania dedykowanych produktów. I tutaj mam dla was historię. Ja na początku <laughs> strasznie kombinowałem, żeby tylko, kurczę, nie kupić czegoś, jak to można zrobić domowym sposobem i tak dalej. Jasne, sprawdziłem dużo różnych domowych sposobów, niektóre były bardziej trafione, inne mniej. Natomiast jakiś czas temu stwierdziłem, że kupię sobie w końcu jeden produkt, słuchajcie, jeden produkt, który był polecany wielokrotnie, ale ja go nigdy nie kupiłem, zawsze szukałem zamienników. I to jest lubrykant Badgera do aerografu. On kosztował mnie jakieś, nie wiem, 30-40 zł, to nie są duże pieniądze w dzisiejszych czasach. Natomiast to, ile ja się nakombinowałem, szukałem jakichś różnych zamienników, jakieś oleje do broni, coś w tym guście, które działały, ale no tak, mogłoby lepiej działać. I kupiłem w końcu sobie tego Badgera, stwierdziłem, dobra, chrzanić te domowe sposoby i tak dalej, ja wezmę sobie tego Badgera, zobaczymy, co wyjdzie. Słuchajcie, problemy z zatykaniem się dyszy w aerografie jakby odeszły w niepamięć. I to jest przykład tego, że zanim zdecydujecie się na zrobienie coś domowym sposobem, Zastanówcie się, czy nie chcecie po prostu mieć trochę temat z głowy, kupić coś dedykowanego, bo to naprawdę może wam oszczędzić nerwów, oszczędzić wam problemów i po prostu przyspieszyć ten proces przechodzenia przez jakby radzenia sobie z rzeczywistością do faktycznego malowania. Wyjątkiem od tej zasady jest Sidolux. Nie? Sidolux jest jakby domowym sposobem, ja tego nie żałuję, on jest zarąbisty. Metaliki. O metalikach to ja się nagadałem bardzo, bardzo dużo, natomiast to jest też taka rzecz, która również się powtarza, czyli seria Metal Color. Seria Metal Color jest dosyć specyficzna. Generalnie, jeśli chodzi o metaliki, jeśli nie robicie jakiegoś True Metallic Metal takiego, wiecie, porządnego, tylko chcecie sobie od tak położyć metalik na figurce, to nie kładźcie tych metalików na mokrej palecie. I do metal kolorów nawet nie dodawajcie wody. One są rzadkie, one dobrze kryją, są bardzo takie płynące. W momencie, kiedy się dodaje do tych metalików wody, tam często się dzieje coś dziwnego, zaczyna się to rozwarstwiać, krycie jest fatalne. Bierzemy jak metaliki, to najlepiej na suchą paletę i tam je rozrabiać z czymkolwiek, albo w ogóle nie rozrabiać, ale jeśli chodzi o metal kolory, trzymamy je z dala od wody. Moment rozpoczęcia sesji malowania jest bardzo, bardzo istotny, ponieważ jeśli zabierzecie się za to od nieodpowiedniej strony, to będziecie mieć problem. Będziecie mieć problem polegający na tym, że będzie wam ciężko. Dlatego ja zawsze polecam, że jak siadacie do malowania, danego dnia jesteście nierozgrzani, to dokładnie tak samo jak z treningiem, to nie zabierajcie się od razu za coś trudnego. Najpierw na rozgrzewkę weźcie sobie coś łatwiejszego. Podam wam przykład. Chcecie usiąść do malowania, macie zrobione kolory bazowe, macie już figurkę złoszowaną i chcecie zrobić highlighty. To nie zaczynajcie od highlightowania twarzy na przykład, tylko zróbcie krawędziowanie na tej figurce. I wtedy szukajcie takich krawędzi, które są tak oczywiste, że po prostu ciężej jakby i takie ostre, że naprawdę ciężej o ostrzejsze. Czyli wszystkie jakieś kąty 90 stopni i tak dalej, tak? I jeszcze, jeszcze, jeszcze ostrzejsze kąty tych krawędzi. Dzięki czemu wasza ta jakby komunikacja ręka-oko się poprawi, zrobicie parę tych linii, rozgrzejecie się i już w momencie, w którym usiądziecie do highlightów, które są bardziej obłe, bardziej są to plamy niż linie, będzie wam łatwiej, bo będziecie rozgrzani. Miejcie to z tyłu głowy. No jak jesteśmy przy krawędziach, to to taka pierdoła, ale jednak. Malowanie krawędzi szpicem pędzla, a nie jego bokiem. W sensie, jak to ogarnąć? W bardzo prosty sposób. Jeśli mamy krawędź, nie? To to jest stosunkowo mały punkt. I jak mamy pędzel, który ma ten szpic, to trafienie małym punktem w mały punkt, czyli szpicem w krawędź, jest po prostu trudne. Dużo łatwiej jest, jak mamy ten mały punkt i pędzel pod takim kątem, to trafienie <laughs> dużym punktem w mały punkt jest dużo, dużo prostsze. I o to tylko z tym chodzi. Malowanie części figurki na wyprasce. No to jest w ogóle masakra. O ile subassembly w niektórych przypadkach ma sens, bo teraz GW produkuje figurki jak produkuje i czasami lepiej mieć jest coś osobno. Naprawdę nie chcecie malować sobie figurek na w częściach na wyprasce? Powód jest prosty. Wydaje wam się, że będziecie mieć świetny dostęp do wielu miejsc, ale jeśli jesteście osobami średnio zaawansowanymi bądź początkującymi, to potem musicie odciąć tą figurkę od tej wypraski i macie takie piękne miejsce, które nie jest pokryte absolutnie niczym i trzeba je domalować i to jest masakra. Jak już chcecie się w to bawić, to przejdźcie sobie przez instrukcję, zobaczcie, czy figurka nie jest składana w jakichś segmentach, typu korpus osobno, nogi osobno i tak dalej. Jeśli już, to sobie złóżcie na te kilka części, miejcie tą figurkę w dwóch, w trzech częściach, a nie róbcie tego na wyprasce. Nie, no nie. <laughs> No nie. Uwaga, nie odkryję Ameryki. Malowanie figurek to jest proces dla osób cierpliwych. Jest coś takiego, co trzeba sobie wypracować, czyli to, że podczas składania modeli i czyszczenia ich, żeby się nie spieszyć. Chodzi mi tutaj o zostawianie mold lines, czyli tych linii, które zostają po odlaniu figurki, po wyprasce. Bo jak się będziecie spieszyć, to zostawicie te mold line'y. I kij z tym, jeśli je zostawicie w jakichś takich miejscach mało widocznych. Ale nie ma nic gorszego, kiedy złożycie ten model, jesteście zadowoleni, już siadacie do malowania, już macie tą wizję, już nie możecie się doczekać, kiedy położycie na tej figurce kolory, wrzucacie zdjęcia do internetu i widać taką linię po prostu, nie? Idącą przez cały model. No i to jest dramat. To jest dramat, bo nie da się z tym nic zrobić, jeśli nie chcecie zaczynać malowania od nowa. Więc naprawdę bądźcie bardziej cierpliwi podczas składania, zagryźcie zęby, poszukajcie tych moldline'ów i pozbądźcie się ich, bo później już będzie po ptokach. No i to zawsze psuje efekt finalny, nie? Malowanie przy słabym świetle. To też widziałem często, że ludzie malowali pod jakimiś takimi małymi lampkami w ogóle i tak dalej. Jakby nie mam nic do małych lampek, rozmiar, jak wiadomo, nie ma znaczenia. Natomiast jak nie macie porządnych lamp, porządnych fotograficznych żarówek, to nawet możecie kupić, słuchajcie, w internecie za mniej więcej, nie wiem, 2 dychy, bądź 4 takie mocniejsze żarówki, które jakby mają różne kolory, podłącza się je tam do Wi-Fi czy do Bluetootha i można z aplikacji telefonu ustawić barwę światła. I tutaj nie chodzi nam o to, żebyście malowali w świetle fioletowym, czy zielonym, czy coś w tym guście. Tylko chodzi o to, że w ten sposób macie również dostęp do tych barw jakby białych, czyli od takiego żółtego światła, które, no nie wiem, czasami latarnie na zewnątrz w nocy świecą takim światłem, do światła takiego chłodnego, kojarzącego się z jakimś, nie wiem, szpitalem czy czymś takim. I często tam jest po prostu jakieś takie spektrum, gdzie ustawiacie tą barwę i wtedy możecie sobie ustawić barwę na środku. To jest raz, dwa. Taka żarówka po pierwsze da wam odpowiednią barwę światła, a po drugie odpowiednio mocno świeci, nie? I możecie sobie wtedy zainstalować dwie takie proste, małe lampki zwykłe, po prostu na żarówki, żeby mieć światło trochę z dwóch stron i już jest dużo lepiej. Nie jest to ogromny wydatek, nie wymaga to dużo miejsca, a wasz komfort z malowania zwiększy się tak niesamowicie, że to głowa mała. No i znowu trochę wracamy do podstaw i do stabilizacji, czyli trzymanie figurki za podstawkę, a nie za holder. I tu jest prosta sprawa. Jak trzymamy za podstawkę, to nasza ręka się dużo bardziej męczy.
Nie można tego oprzeć o nic i tak dalej. Trzymamy po prostu coś małego, zazwyczaj palcami. To jest bardzo niewygodne. Weźcie sobie jakikolwiek holder. To może być naprawdę cokolwiek. To może być kawałek, nie wiem, drewienka, korek z jakąś taśmą klejącą, z czymkolwiek i zamontujcie na tym figurkę. I trzymając za ten holder macie dużo lepszą stabilność, dużo większy komfort malowania niż za samą podstawkę. No nie kombinujcie tutaj. To, co widzę bardzo często na różnych grupach, czyli zbytnie skupienie na sprzęcie. Chodzi o to, że uwierzcie mi, wy naprawdę nie potrzebujecie mieć 50 tysięcy farb od wszystkich możliwych producentów, żeby malować. To nie chodzi o to, żeby sobie nie kupować czasami czegoś fajnego. Widziałem bardzo często coś takiego, że ludzie kupowali sobie mnóstwo sprzętu. Jeden aerograf, drugi aerograf, takie farby, inne farby. One się bardzo często pokrywały, zarówno pod względem właściwości, koloru i tak dalej. I to jest wam naprawdę niepotrzebne. Ja mam jakąś setkę farb mniej więcej i je wybieram zawsze na zasadzie koloru. Mam też takie farby, które mam tylko pod kątem właściwości, czyli są na przykład transparentne albo mocniej kryjące z danego koloru, ale taka baza dla mnie, no to jest ta setka. I jak potrzebuję jakiegoś koloru, to po prostu sobie go dokupuję. Najważniejsze w tym wszystkim, jakby nie patrzeć, jest malowanie, nie? Jakby kolekcjonowanie sprzętu to jest osobna kwestia, ale chodzi tylko tutaj o to, żebyście nie popadli w taką skrajność. Akurat teraz sąsiad będzie robił remont, nie? Jesteśmy na finiszu, oni sobie robią remont. Trudno, musicie wybaczyć te dźwięki w tle. I słuchajcie, przechodzimy do ostatniego punktu, czyli pierdoła, ale się liczy. Zbyt mała ilość wody na palecie, na mokrej palecie. Ja nie wiem, czemu tak to działa, ale tak to działa. Jak wylewacie sobie na tą gąbeczkę wodę, to postarajcie się zrobić tak, żeby ta woda znajdowała się troszkę powyżej gąbeczki, tam 1 mm powyżej gąbeczki. Także w momencie, w którym położycie na to papier, to on będzie sobie się, możecie go tak dotknąć i on będzie się trochę jakby unosił na tej wodzie. To ma być naprawdę milimetr, nie chodzi o nie wiadomo jak dużo. Zauważyłem, że w momencie, w którym ta wody jest mniej, to się zaczynają po prostu problemy. I tak miałem na różnych paletach, że jak ta woda, ona sobie odparowuje, nie? Jak ona odparowywała po prostu, to nagle dziwne rzeczy się robiły. Farba jakoś szybciej wysychała i tak dalej. Kiedy tej wody mamy nadmiar, oczywiście trochę trzeba uważać, żeby tam z boku się nie wlało, zaufajcie mi, będzie wam wygodniej. Na dzisiaj to będzie tyle. Jeszcze raz zapraszam was na Discorda. Pamiętajcie, że link macie w opisie i oczywiście na mój Instagram. Na samo zakończenie chciałem wam powiedzieć jedną ważną rzecz. To, co ja wam dzisiaj tutaj powiedziałem, to nie jest jedyna prawda. To są tylko i wyłącznie moje doświadczenia z metodą prób i błędów, gdzie rozwiązywałem jakieś różne trudności, na które napotykałem podczas malowania, podczas nauki malowania. To ma tylko temu służyć. Czyli jeżeli coś wam nie działa i akurat problem, z którym się mierzycie, w jakiś sposób zalicza się do tych kategorii, o których dzisiaj wspomniałem, spróbujcie takiego rozwiązania i zobaczcie, czy nie zacznie wam działać. Ale zachęcam was również do eksperymentowania. Tylko zacznijcie robić eksperymenty, kiedy ogarniecie podstawy, kiedy zrozumiecie, jak to wszystko działa, kiedy będziecie podejmować decyzje bardziej świadomie i kiedy będziecie potrafili sobie wyobrazić, co może się mniej więcej wydarzyć, kiedy zrobicie czynność A, czynność B, połączycie jakoś kolory ze sobą i tak dalej. Bo eksperymenty są ważne, bo tylko poprzez eksperymentowanie i łączenie różnych technik, różnych podejść, różnych styli, jesteście w stanie odkryć swój własny. A jakby nie patrzeć, o to w tym chodzi, nie? Mówi się, że dobry artysta kradnie. I trochę to na tym polega, że w momencie, kiedy się rozwijacie i przechodzicie właśnie przez ten etap początkujący, zaczynacie czerpać od różnych innych twórców. Różne patenty, różne podejścia. To jest właśnie ta cała kreatywna strona w malowaniu. To, że od jednego twórcy, jednego artysty weźmiecie to, od drugiego tamto i tak dalej. I wy to łączycie w swojej własnej głowie, a później przekładacie to na figurki w jeden, jedyny, indywidualny i charakterystyczny dla was sposób. Na zakończenie oczywiście hasło dla wszystkich osób, które dotarły do końca, czyli napiszcie mi w komentarzu, kto nie ryzykuje, ten nie ryzykuje. Tak a propos eksperymentów, które mogą być po prostu nietrafione. Dziękuję wam za uwagę, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Hej!